Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Wiedźmin 2. Ja jestem Yuno i mam nadzieję, że wreszcie jakoś ruszymy dalej z sytuacją, w której ostatnio zostałam postawiona, to znaczy tak, z kopalni tam już porobiliśmy, co mamy robić i teraz tak, co to mamy? Idź do spalonej wioski. A ciekawe, czy to jakoś się mi na mapie ładnie zaznaczy? O Jezu, daleko strasznie, nie chce mi się aż tam zapierniczać. Nieśmiertelnik przynajmniej mamy, więc zobaczymy, co z resztą. No, dobra, czeka nas chyba, mam nadzieję, że miła rozmowa. Tak dla odmiany, nie? Wreszcie nie walka w kopalniach, nie jakieś krwawienie, umieranie i tego typu rzeczy. Tylko nie wiem też, czy tędy znajdę przejście. Możliwe, że nie. Dobra, wbiłam jakiemuś kowalowi pewnie do chaty. Pewnie mu się to nie podoba. No, mi też by się nie podobało, ale dobra. Obstawiam, że jakoś tędy pogoni za magią, tak. Jak to pięknie brzmi. A wyjdzie jak zawsze. <laughs> Czyli pewnie mniej pięknie. Rozumiem, że mam jakoś biec tędy.
Tylko bez żadnych sztuczek.
Oj, jeszcze trochę pewnie minie, zanim nauczę się rozkładu tego miasta i tych wszystkich ścieżek. Ono jest takie strasznie wielopoziomowe. I nie dość, że jakieś góry, wzniesienia... Ach, lepiej zerknę znowu tutaj. To wydawać by się mogło, że jestem na właściwej drodze? Oby. Tylko czy we właściwej chwili mam wątpliwości?
Słucham, Wiedźminie.
Kim była ta dziewczyna?
To Cynthia, czarodziejka na smyczy.
Urocze. Używacie kagańców?
Smycz oznacza połączenie między czarodziejem i jego pomocnikiem. Sformułowanie niefortunne, przyznaję, ale dobrze oddaje stan rzeczy. Cynthia korzysta z mojej mocy, moich zaklęć. Jest przekaźnikiem, a przy okazji uczy się. To wygodne i nie ma w tym nic uwłaczającego poza określeniem. Ale nie przyszedłeś tu, by rozmawiać o Cynthii.
Ojej, widzę, całkiem sporo jest opcji dialogowych, więc tak, te związane z fabułą może zostawimy na potem. Najbardziej mnie smok tu interesuje.
To prawda, co opowiadają? Saskia zabiła smoka?
Książę Stennis odznaczył ją na dworze w Vengerbergu, więc wygląda na to, że prawda. Jeśli chcesz znać szczegóły, porozmawiaj z Bigerhornem. Był naocznym świadkiem.
Dobra, to warto sobie zapamiętać, ale...
Na pewno sporo wiesz o Dzikim Gonie.
Wiedza czarodziejska nie ma nic wspólnego z przesądami.
Dziki Gon to nie przesąd.
Owszem, istnieje takie zjawisko.
Powiedz mi wszystko, co wiesz.
Nigdy się tym nie zajmowałam. Nie interesuje mnie również istota trąby powietrznej ani opadów śniegu.
No, cóż.
Jak to jest, że nadworna czarodziejka króla Radowida z Redanii wspiera rebelię w Aedirn?
To już nie jest rebelia, Wiedźminie. Obecność księcia Stennisa potwierdza.
No to dość oczywiste, ale...
Saskia nie walczy o Aedirn. Walczy o Dolinę Pontaru. Nawet książę Stennis uważa was za rebeliantów. Nie wystąpił przeciwko wam tylko dlatego, że wojna z Kaedwen wisi na włosku. Co tu robisz, czarodziejko z Tretogoru?
Wypełniam mój obowiązek.
Jasne, jasne.
Jeśli Henselt zajmie Dolinę Pontaru, Redania i Temeria odpowiedzą bardzo ostro. Jedność północy zostanie rozbita. Można temu zapobiec. Jeśli Saski się powiedzie i wywalczy niepodległość.
Nawet jeśli odeprze Henselta, nie będzie niepodległości bez zgody Redanii i Temerii.
Po śmierci Foltesta Temeria nie myśli już o ekspansji. Król Redanii jest nieobliczalny, ale nawet on będzie musiał uszanować zwycięstwo Saski. Jestem tu, by to zwycięstwo stało się faktem.
No, mam nadzieję, że jest z nami szczera.
Słyszałaś o wiedźmińskiej szkole węża?
Nie. Dlaczego pytasz?
Królobójca nosił medalion ze żmiją.
Jak na mój gust pretensjonalne i dziecinne. Zapewne nie jest specjalnie rozgarnięty.
Ojej. Zagadajmy o nią właśnie.
Szukam Triss. Leto zmusił ją do teleportacji w okolicy Vergen.
Leto?
Morderca Foltesta, być może również Demawenda. Pomożesz mi ją odszukać?
Oczywiście, my czarodziejki musimy trzymać się razem. Mamy zbyt wielu wrogów.
We Flotsam Triss łączyła się z tobą przez megaskop Sheali de Tancarville.
Od tamtego czasu nie miałam z nią żadnego kontaktu.
Nie możesz jej namierzyć?
Megaskop reaguje na aurę danej osoby. Gdybym miała coś, co należało do Triss, mogłabym ją zlokalizować.
Geralt?
Byłeś z nią blisko, więc może masz coś takiego.
Świetnie.
Niestety nie.
Niedobrze. Czekaj. Jeden z miejscowych opojów rozpowiada, że widział rudowłosą kobietę, która pojawiła się nagle, jakby spadła z nieba. To może być jakiś trop.
Ta, będę gadać sobie ze wszystkimi opojakami w tej osadzie, nie?
Pijacy opowiadają różne rzeczy. Kiedyś jeden zarzekał się, że jego pies pisze wiersze.
Być może to tylko pijackie majaki. Niewykluczone jednak, że niestabilny teleport wyrzucił Triss w pobliżu miasta.
Skoro to jedyny trop, pogadam z tym opojem. Znasz go?
Nie zadaje się z pijakami.
No, przecież Geralt nie to miał na
Znajdziesz go w karczmie.
Dzięki.
myśli.
Wróć, gdy dowiesz się czegoś nowego.
Ej, ale kobieto, nie goń mnie. No właśnie.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Znalazłem nieśmiertelnik.
Doskonale.
No i co, to wszystko? A tam w ogóle jakieś zadanie mi się... A, właśnie, sprawa z Triss trochę, patrzę, ruszyła do przodu. No to z krasnoludem jakimś zaraz pogadam. Ale najpierw, że była trochę zbyt wredna, jak na mój gust.
Medalion drży.
To zajmiemy się czymś, co lubię najbardziej. Wow, całkiem majętna z niej kobieta, ale nie wiem, czy mnie zaraz nie pogoni. Wow, co to jest? O reny, to w sumie też można wziąć. Coś jakby... O, Cynthia.
Kim jesteś?
Nazywam się Cynthia. Jestem adeptką magii. Filipa jest moją mentorką.
To współczuję.
Nie ma czego. Jest surową panią, owszem, ale bywa też urocza. Jest najlepsza. Poza starymi elfkami nie ma sobie równych. Żebyś widział, jak ona czaruje. Lekko i z gracją. Nie to, co ta stara lampucera de Tancarville.
Znasz Sheilę?
Widziałam, jak czaruje. Widziałam wszystkie wielkie czarodziejki przy pracy.
Jaka skromna.
Sheila ma męski styl, jest precyzyjna, logiczna, świetnie poukładana, ale brak jej gracji i elastyczności.
To twoje zdanie, czy powtarzasz po Filipie?
Zgadzamy się w tej kwestii. Triss Merigold ma talent, ale brak jej determinacji, zimnej woli i odwagi.
Bardzo ciekawe.
Keira Metz i Margarita Lo Antilli są znudzone i zrezygnowane. Jedna jest hedonistką i nimfomanką, druga dba tylko o swoją szkołę.
Okej.
Dawno temu straciły zapał do magii. No i jest Francesca Findabair. Nikt nie wie, co tak naprawdę ta stara elfica potrafi, ale jest bardzo potężna.
Rozumiem, że Filipa jest wolna od tych wad, ale na pewno ma jakieś słabości.
Ambicje. Nieskończoną, bezkresną i piekącą jak pustynia Korat.
A ta mogłaby biografię pisać.
A tak z ciekawości, ile kosztuje kurs magii?
Nie stać cię, Wiedźminie. Poza tym jesteś za stary.
I <laughs> nie jestem uroczą czarodziejką,
Mimo wszystko znam parę sztuczek.
Masz na myśli wiedźmińskie znaki?
co?
Filippa potrafi wyczarować iluzoryczny ogród pełen kwiatów, owoców, młodych elfek i elfów kopulujących radośnie przez cały dzień.
Świetnie.
Zawołaj mnie następnym razem, jak wyczarujecie ten ogród. Chętnie go zobaczę. Ciekawość zawodowa, rozumiesz?
Oczywiście, ale teraz Filippa jest zajęta Saskią.
No raczej.
Nie sądzę, by miała ochotę na skomplikowane iluzje.
No właśnie, my też powinniśmy się sprawą Saski zająć. Więc... A, no chciałam...
Chciałeś o czymś porozmawiać?
O, dziwną figurkę tam na stole widziałam. <laughs> Widzieliście też? Dobra. No.
Na naradzie mówiłaś o artefaktach potrzebnych do zdjęcia klątwy.
Tak, ale nie mogę ich teraz szukać.
Sam to zrobię.
Dlaczego?
Mam swoje powody. Wyjaśnij mi parę rzeczy.
O, to właśnie bym chciała wiedzieć.
Co tu się wydarzyło 3 lata temu?
Henselt uderzył na Aedirn, ale połamał sobie zęb. Nikt nie wygrał tamtej bitwy. Konflikt Sabri...
A, czyli takie zastałe konflikty, co?
Ogniste kule zamieniły pole bitwy w płonący grobowiec. Henselt oskarżył Sabrinę o użycie zakazanej broni.
A ta przekleła Henselta.
Tak sądzę. Podejrzewam, że ze względu na okoliczności klątwa wymknęła jej się spod kontroli.
Okoliczności. Złe ułożenie gwiazd, nie ta faza księżyca. Zawsze znajdziecie jakąś wymówkę dla zwykłego partactwa.
Rzucała klątwę, płonąc na stosie. Ręce i stopy miała przybite do koła odwozu. I tak nieźle jej poszło.
No tak, to pewnie wszystko trochę utrudniło sytuację i...
Zauważyłaś, że nie wszystkie duchy były agresywne?
Mhm. Większość znikała po zetknięciu z aurą żywej osoby.
Myślę, że moc klątwy wypacza duchy poległych w bitwie i zmienia w draugiry.
To jakaś wiedźmińska fachowa nazwa upiorów?
Demonów. Draugiry to demony wojny, powstają na polach szczególnie krwawych i zajadłych bitew. To skondensowana żądza mordu i nienawiści.
Można je zabić konwencjonalnymi środkami?
Wystarczy srebrny miecz. Ale póki klątwa działa, będą się pojawiać nowe. To duchy żołnierzy są kluczem. Gdyby udało się odwrócić bieg bitwy.
Do tego właśnie będziesz potrzebował symboli wojny należących do poległych w bitwie. Nienawiść, śmierć, odwaga i wiara. Wszystkie artefakty muszą być aktywne magicznie i związane z poległymi w bitwie. Inaczej nie zwabią duchów.
Cudownie.
Dobra, rozejrzę się.
Wystarczy, że znajdziesz symbole nienawiści i śmierci.
Ha, najfajniejsze mi...
Ja zajmę się resztą.
Tak.
Wolałbym odwagę i wiarę.
Najfajniejsze mi widzę przypadły.
Nie marudź.
Zobaczę, co da się zrobić. Zdaje się, że Cecil wie wszystko o okolicy.
Czyli z Cecilem mamy pogadać. Ej, no a ja muszę to powiedzieć. Ta figurka gościa na tronie, który tam na ławie jakiejś w tle stoi, kojarzy mi się ze starym Lannisterem z Gry o Tron. Co to ma być?
Znasz się na klątwach krwi?
Wypytujmy ją dalej.
A ty?
Mhm. To klątwa krwi czwartego stopnia, zwana również klątwą arcymistrzyni.
Proszę, proszę, jestem pod wrażeniem.
Problem w tym, że do tej pory myślałem, że to mit, że takiej klątwy nie da się rzucić.
To źle myślałeś. Istnieje 6 potwierdzonych przypadków rzucenia takiej klątwy.
A potwierdzone przypadki zdjęcia?
1. Dokonał tego zespół czarodziejów pod przewodnictwem arcymistrzyni Franceski Findabair. Stąd druga nazwa klątwy. W jego skład wchodziła m.in. Sabrina Glevissig.
Jaki ten świat mały.
To nie wszystko. Klątwa, którą zajmowały się Franceska i Sabrina, miała zakończyć żywot przedstawicieli dynastii Tysenidów, władców Koviru. Rzucił ją Rodalega Szkarłatny, kompletny szaleniec, ale bardzo zdolny. Zaćmienie i upiory też były.
Rozumiem, Sabrina zwyczajnie zerżnęła zaklęcie od tego Rodalegi.
Właśnie.
I właśnie.
Doświadczenia Franceski i jej zespołu mogą nam w czymś pomóc?
To dzięki niej wiem o symbolach i specyfice działania klątwy.
Wyjaśnij. W końcu to ja mam nadstawiać łba.
Będziesz musiał przeżyć bitwę i w odpowiednim momencie zmienić jej przebieg. Nie wiem dokładnie, co się wydarzy. Nikt tego nie wie.
Rozejrzę się za artefaktami.
Dobra, czyli mam rozejrzeć się za dziadostwem.
To mi wystarczy. Dam znać, jak się czegoś dowiem.
I tam z Cecilem mam pogadać. No dobra. To chyba najbardziej jakby logiczny teraz etap tego, co mamy robić, bo w sumie nie bardzo mam pomysłu na coś innego. Tak, kurczaki gdacząc potwierdziły, więc idziemy do Cecila gdzieś, tylko gdzie? Znaczy do karczmy, <laughs> tylko gdzie jest karczma? Nie no, wszystkie drogi prowadzą do karczmy. Zwłaszcza w osadach krasnoludzkich. No bo gdzieżby indziej?
Ke?
Aleś rozmowny, to tu? Nie, znowu. To nie wygląda jak czyjś dom. To raczej przypomina loch. Może taki prowizoryczny, celę tymczasową, o właśnie.
Ke?
Zaraz. Dlaczego ja mam ten wykrzyknik? A, bo ja mam... Aha, <laughs> aha, aha, świetnie. Fajnie, że już z nią gadałam. Czyli co, teraz powinnam chyba pójść do karczmy? Nie bardzo wiem, gdzie jest karczma, ale dobra, będę w ciemno szukać. No tak, mam gadać z Filipą, ale ona już w sumie więcej nie ma chyba nic do powiedzenia, to szukam karczmy ludziska. A ty coś mi powiesz?
Wiedźminie?
Chyba nie. Czy to jest karczma? To mi... Nie wiem, na co to wygląda.
Opowiem ci o kobiecie, co spadła z nieba.
Opowiadałeś 1000 razy.
Jak mrówki.
Co to jest?
No, ludzkim kobietom wystarczy byle siąść na męskich
Szukam gdzieś tu jakichś podpisów. Co z tobą?
Hej, hej. Sporo się u was dzieje.
Ano! Mamy dziewicę smokobójczynię, zapatrzone w ową dziewicę wiewiórki, rozpolitykowanych chłopów, wiedźmy i wiedźmina. A na dodatek gapiów, którzy oglądają tę menażerię.
Cóż, życzę rychłego powrotu do normalności.
Liczyłam, że czegoś się od niego dowiem.
A ten wiedźmin to co to za jeden? Przemierza krainy i zabija
Nie wiem, dokąd mnie to prowadzi. Nie mam pojęcia, gdzie ja idę, co ja robię najlepszego. Chyba wróciłam do lokum Geralta tymczasowego. Tutaj nie wiem, co jest, ale też mogę to sprawdzić.
Co Filipa Eilhart robi w całym tym?
To co zwykle. Knuje, aż się jej kłaki między nogami mechacą.
Boże.
Widzę, że lubicie się z Filipą.
Nie lubimy ich, to fakt. Ale jak myślisz, dlaczego? Bo chyba nie z powodu ich wiedzy tajemnej i ładnych cycków. Wszystkie jak jedna mają w sercu gówno, Geralt. I spamiętaj moje słowa.
Jaki doświadczony, co?
Przesadzasz.
Możliwe, że nie wszystkie. Możliwe. Ale Eilhart jest najgorsza. Nie pamiętasz, jak dawała dupy DX3, a każdy w Vergen wie, że nie kuśki jej w głowie. Powiem ci, że przez takie jak ona na Thanedd doszło do rozpierduchy. To co? Tu jest inaczej? Ja tam gówno mam do gadania, ale ty to co innego. Jak tylko Saskia wyzdrowieje, szepnij jej na ucho, żeby uważała na Filipę.
Dobra.
Może czegoś o Geralcie się jeszcze dowiemy.
Byłeś w Rivii, gdy oberwałem widłami?
Czy byłem? Kurwa mać wilku, widziałem, jak umierasz. Nie zobaczyłem skurwysyna, który cię potraktował jak snopek siana, ale klnę się, wyglądało, że z tego nie wyjdziesz. Tym bardziej się cieszę.
Nie wiem, czy to mnie czegoś nauczyło.
Ach, na pewno. Mało kto przeżył własną śmierć.
To fakt.
Znowu sikam pod wiatr, bijąc się nie o swoje sprawy.
Nie, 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 nie. Wolne górne.
Dobra, dobra. Widzę, że nie mam możliwości wypytania go, gdzie jest Cecil. Cecil właściwie, wiem, że jakoś źle to wymawiam, ale tak mi wygodniej i tyle.
Nie macaj go, tylko ostro! Wiesz, patrzę na
Morduchna!
Nie wiem, z kim bym tu...
widzę w nim coś niezwykłego.
A, dobra, to jest ten
Hej, sporo się u was Co?
Ano, on z tych, co zmieniają losy królestw.
sam ciągle.
Cześć! Chcesz się zmierzyć?
Nie bardzo szukam konkretnego krasnoluda, którego tu chyba nie ma. Ani też żadnej pijaczyny, z którą mogłabym się rozmówić. Jejku, dlaczego to właśnie tak jest? Dobra, czyli tak, zerknę szybko na mapę, jak to wygląda tajemniczy kupiec. A z zadaniami, jak idziemy? To z symbolami może później. Też. Nie wiem, to mnie dalej do niej kieruje, ale ona nic mi nie chciała takiego powiedzieć. Karczma. No ja wyszłam z karczmy. Nie wiem, gdzie tego Cecila szukać. Chociaż zaraz. Może nie bezpośrednio w karczmie, a gdzieś w jej okolicach? Nie wiem. Tu jest jakieś coś. No to może trochę pozwiedzamy? Nie wiem, dokąd to mnie doprowadzi. Jakiś dziwny most. I ktoś tu sobie stoi.
Witaj.
Nie wiem, gdzie ja idę teraz. Naprawdę nie wiem, ludziska.
Tylko Filippa Eilhart może wejść.
Dobra. O rany. Nie wiem, czy to jest coś warte, czy nie. Nie wiem, gdzie jestem. Tajemnicze jakieś miejsce znalazłam chyba. I dalej nie wiem, gdzie idę. Tak, wracam do Filippy, tak? No bo naprawdę, no...
Chciałeś o czymś porozmawiać.
Tak, właśnie.
Wspominałeś, że do leku dla Saski potrzebny.
Jak dobrze wiesz, magiczne przedmioty nie leżą pod płotem. Szczęściem to miejsce ma przeszłość.
Liczyłem na konkrety.
Nie każę ci chodzić z różdżką i szukać zakopanych skarbów, ale wykaż proszę trochę inwencji. Starosta Burdon zna tu każdy kamień. Może zaczniesz od niego.
A ja wcześniej zrozumiałam, że mam z Cecilem gadać, no ale dobra. Widzę, że zaznaczyły mi się przynajmniej teraz inne punkty na mapie. Ależ to było irytujące, że w sumie powiedziała mi, że mogę tam pogadać z tym, tamtym i owamtym, ale teraz widzę, znowu mam lecieć do kolejnych osobistości. No dobra. Jeszcze w sumie w tym odcinku pewnie tam mogę dobiec. Tak, ten nam na pogaduchach jakiś się chyba skończy.
Czołem, Wiedźminie. Witaj.
Tutaj? Bo oni jacyś niezbyt rozmowni. Ktoś tu jest? Halo, hello, hello. Aha. No to sobie pogadałam, nie ma co. No, naprawdę nikt...
Witaj. Swoją kobietę zatykaj.
No, <laughs> Jezu, jaki... Fajnie. Czyli nikt z nich nie chce ze mną gadać. Rozumiem. To może tutaj jest znaczek. Coś zaznaczone. Chyba że to jest takie bardzo ogólne.
Geralt, prawda? Stryj mi o tobie opowiadał. Nieźle poradziłeś sobie z upiorami i uratowałeś Saskię.
Stryj?
Cecil.
O.
Pomagam mu przy zarządzaniu Vergen. Jestem Skalen Burdon.
Witaj.
Wow, mamy tu sporo opcji dialogowych.
Co będziesz robił, gdy dojdzie do bitwy?
No, dobra, dobra.
Walczył na pierwszej linii.
Nie obawiasz się?
A czego?
Twardziel z ciebie. Cecil musi...
Wychował mnie na porządnego krasnoluda. Wstydu mu nie przyniosł.
Dobra.
Cecil się tobą opiekuje?
Od śmierci moich rodziców. Przygarnął sierotę, żreć daje, uczy mnie fachu i życia.
Dobry chłop.
Jak zginęli?
To był jeden z pogromów króla Demawenda. Nie będę o tym gadał.
Zaraz.
Wybacz.
To chyba z tym Cecilem kompletnie czegoś nie załapałam. Dobra, powiedzmy to.
Kopalnia jest już bezpieczna. Macie jakieś plany?
Pewnie. Zaraz po bitwie bierzemy się za wznowienie wydobycia. Szkoda takich złóż. Stryj powiada, że Vergen szybko odżyje. Zoltan próbuje nas namówić na spółkę. Chce kierować Fedrunkiem, a stryj będzie zarządzał całą, byle obronić miasto.
Cały Zoltan.
Szukam miejsc w okolicy Vergen, które są silnie nasycone magią, bądź mają przeszłość związaną z czarodziejami.
Może się wreszcie czegoś dowiem konkretnego?
Pomyślałem, że mógłbyś mi doradzić.
Niech pomyślę. W lesie za Vergen mieszkał kiedyś Werfan, czarodziej, który przyzywał żywiołaki. Podobno to one wydrożyły całą południową ścianę. Poszukaj może w ruinach i opuszczonych kryptach. Jeśli wymachujące łapami kawałki skały nie są silnie nasycone magią, to nie będę już miał lepszego pomysłu.
To myślę, że można tutaj zakończyć ten odcinek, więc na razie to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.